Rozmowy pod sceną.
Rozmowy pod sceną to seria podcastów, w której poznajemy mieszkańców gminy Gródek. Chcemy odkrywać ich historię, pasje i marzenia. W dobie szybkiej komunikacji i anonimowości w sieci często zapominamy o sile empatii i zrozumienia. Dlatego w naszym podcaście stawiamy na otwartość i szczerość. Przypominamy, że każdy z nas ma swoją unikalną opowieść, a za każdym głosem kryje się człowiek z emocjami, marzeniami i trudnościami. Zachęcamy do słuchania i dzielenia się swoimi refleksjami. Pamiętajmy, że zamiast hejtować, warto budować mosty porozumienia i wsparcia. Pozdrawiam, Dawid Seweryn.
Rozmowy pod sceną.
Dzisiaj u nas w rozmowach pod sceną Sebastian Bielenia. Witaj.
Dzień dobry.
Sebastian, też się bardzo cieszę, bo jesteś już trzecim naszym rozmówcą. I teraz będziemy trochę bardziej rozmawiać o aktorstwie, ale chyba też nie tylko. Gdybyś mógł siebie tak opisać w kilku słowach.
E, to tak, e, bardzo lubię e, pracę na scenie. E, bez względu na to, czy to jest praca nad spektaklem, czy nad jakąś piosenką, e, swobodnie się bardzo w tym czuję.
A z cech charakteru twoich, takie, które ci przychodzą na, na teraz?
E, to myślę, że jestem pracowity e, i sumienny.
Mhm. Okej, okay. Ale zacznijmy od początku, bo ty jesteś uczniem drugiej klasy yy, siódmego liceum.
Dokładnie.
Dokładnie, ale też y, jesteś w Białostockiej Akademii Musicalu czy Musicalowej?
Musicalowej.
Musicalowej. Dobra, opowiadaj, jak tam trafiłeś.
E, to było pod koniec pandemii gdzieś, gdzie te instytucje powoli już się zaczynały otwierać chyba.
Mhm.
E, I wtedy trafiliśmy na ogłoszenie o naborze.
Mhm.
E, no i tak.
Trafiliśmy z mamą. Okej.
I stwierdziłem, że w sumie to mogę spróbować, skoro i tak y, będę się przeprowadzać powoli do Białegostoku z racji y, tego, że kończę szkołę podstawową i trzeba myśleć o liceum.
Mhm, mhm. No i co? Zadzwoniliście, czy przyszliście na jakiś casting?
Y, mama mnie przez jakiś czas woziła y, na Grottgera, y, gdzie pracowała y, ta grupa z naboru.
Okej. Mhm.
Y, I tam spotkałem się z panią Emilką Jarosz. Y,
Mhm.
Z Dawidem Franciszkiem Malcem.
Aktorem teatru dramatycznego w Białymstoku.
Tak. I jego żoną Kamilą Wróbel-Malec.
Aha, super.
I jakoś mnie tak zarazili tą pasją do innej formy występowania na scenie.
No dobra, to coś ci się bardziej podoba w tym musicalu, bo tam jest przecież i śpiew, i taniec, yy, i ta gra aktorska. To można powiedzieć, że coś konkretnego stamtąd, czy wszystko razem?
Myślę, że połączenie tego wszystkiego, bo musical to jest taka forma, która pozwala widzowi odpocząć, ale i przemyśleć sobie niektóre sprawy.
Mhm. No i zobacz, Sebastian, przychodzisz do Białostockiej Akademii Musicalowej jako taki nowy uczeń i dostajesz po jakimś czasie, zaraz o tym pewnie opowiesz, rolę y, pana młodego w Weselu Wyspiańskiego. Jak do tego doszło?
To było tak, że na początku w ogóle, zanim były te spektakle z Wesela, to przygotowaliśmy dwa, trzy inne,
Mhm. Mhm. Mhm.
bo na początku była Ania z Zielonego Wzgórza, do której dołączyłem w międzyczasie na zastępstwo.
A y, kogo grałeś?
Karola Sloana.
Okej.
Taka mniejsza rola, łobuz taki.
Mhm. Mhm.
Potem był chyba High School Musical. Zagraliśmy go łącznie trzy razy.
Mhm.
Może nie był to najlepszy reżysersko spektakl, ale na pewno pozwolił nam się trochę rozwinąć i bardziej osadzić w tym wszystkim.
Mhm. I co, spodobałeś się na tyle, że dostałeś tą rolę wtedy?
Nie wiem, czy akurat dokładnie wtedy, ale w międzyczasie też pojawił się BAMCamp.
Mhm. A co to? <laughs>
To jest taki letni wyjazd z Białostocką Akademią Musicalową.
Okej.
Wtedy pojechaliśmy nad jezioro i nasza starsza grupa przygotowała kawałek z Romea i Julii.
Mhm.
Początkowo miałem grać jakąś tam mniejszą rolę.
Mhm.
Graliśmy też fragment, także to nie było na szczęście całe przedstawienie, bo byśmy musieli tam siedzieć chyba z trzy miesiące, żeby to wszystko złożyć.
Mhm. Mhm.
Ale z racji z tego, że byłem bardziej zaangażowany niż reszta chłopaków, to przeskoczyłem na rolę Romea w pewnym momencie.
Wow.
I myślę, że wtedy tak od-, odkryto mój potencjał.
Mhm.
No i jakiś czas później Już skończyliśmy grać inne spektakle i się zastanawialiśmy, co będziemy robić w tym roku, bo każdego roku staramy się przygotować coś innego. No i na początku padło na balladynę, ale gdy nasi realizatorzy przeszli do przekładania tego wszystkiego na musical, to doszli do wniosku, że to w ogóle nie ma sensu, <laughs> dlatego że tam są takie kawały wielkie tekstu.
Mhm. Spektakl, aha. Że do musicalu jakby się nie, nie nadaje, tak?
Te, ten utwór składa się praktycznie z samych monologów, które następują po sobie. No, jest to ekstremalnie trudne, żeby złożyć to, rozbić na mniejsze części, żeby porozdawać to dla postaci.
Mhm.
I jeszcze zrobić z tego musical, bo trzeba napisać muzykę, yy, trzeba wybrać, w którym momencie będą te piosenki. No i musi być z tym przede wszystkim jeszcze jakaś myśl reżyserska.
To wydaje się w ogóle mega trudne, bo y, widziałam y, filmiki z twoim udziałem y, wspomnianego Wesela i ty tam tańczysz, śpiewasz, no i grasz. Y, nie jest ciężko kondycyjnie? Tak wiesz, wywijać na scenie, skakać?
Kondycyjnie jest ciężko. Nieraz się zdarza, że pod koniec numeru jesteśmy całkowicie zasapani i ledwo dajemy radę śpiewać.
Na pewno. Mhm.
Ale trzeba się wtedy jakoś przemóc, uspokoić oddech i robić to, co do nas należy, bo robiliśmy to już wiele razy na próbach i dlaczego ma nam się nie udać na scenie?
Mhm. A jak radzisz sobie z tremą? Masz w ogóle tremę przed występami?
Mam chyba przed każdym występem taką jakąś tremę.
Mhm. Co robisz wtedy?
Po prostu idę dalej.
Mhm.
Nie skupiam się nad tym, że, że ludzie będą na mnie patrzeć, że mogę zrobić coś źle. Staram się uspokoić umysł, skoncentrować na oddechu, rozgrzać się trochę bardziej dykcyjnie, żeby przygotować się do tego spektaklu najlepiej jak mogę.
Mhm. Mhm.
I potem leci.
Leci. A boisz się właśnie oceny innych, że nie wiem, nie spodobasz się, bo widownia stwierdzi, że no co, tutaj była pomyłka, a tam było coś tam. Nie masz takich myśli?
Nie, dlatego że jest mało osób, które chodzą na wiele spektakli pod jednym tytułem.
Mhm.
Jasne. Y, ale, ale macie na przykład liczną widownię, widownię u siebie, jak gracie?
Zazwyczaj gram w nieteatrze.
Mhm.
Tam jest miejsc na sto kilka osób, jeśli dobrze pamiętam.
No taki nieduży teatr, ale bardzo klimatyczny, to prawda.
Tak. Mhm.
Mhm.
No ale jeżeli gramy na e, takiej scenie, która w sumie jest dobrze zaopatrzona, jeśli chodzi o światła, bo nie mieliśmy takiej e, możliwości na auli na Świerkowej, tam Janusza Korczaka,
Mhm. Mhm. Mhm.
ani też nie mamy takich możliwości na innych większych scenach, na przykład W C K, czy też na Wierzbowej w siódmym liceum.
Mhm. Mhm.
I to też dużo daje dla spektaklu.
Okej. A myślisz, że to jest to, czym chciałbyś się zajmować w przyszłości? To aktorstwo, musical ogólnie mówiąc, to jest twoja droga, scena?
Zdecydowanie scena.
Mhm.
Nie jestem pewien, czy musical, ale na pewno coś w kierunku aktorstwa.
Y, bo jesteś uczniem drugiej klasy, to co później? Już masz jakiś taki plan, wiesz, na szkołę, to y, na studia? W takim razie?
Mam plan, żeby zdawać do Akademii Teatralnej w Białymstoku na kierunek aktorstwa, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy, że taki kierunek istnieje, myślą, że są tylko lalki, ale tutaj jest lalki, technologia tworzenia lalek, reżyserstwo i też aktorstwo.
Super. Mhm. No to już plan jest y, konkretny. Tak brzmi. Y, Wspomniałeś o tym, ty mieszkasz w Białymstoku? A, nie dojeżdżasz.
Tak, mieszkam u dziadków.
Y, Czyli jakby sam nie jesteś w, w mieszkaniu czy tam w internacie, bo chciałam zapytać o to, jak to jest właśnie z dala od domu.
Mhm.
Jakoś jest trudniej.
Jest trochę trudniej, biorąc pod uwagę, że w mieście jest zdecydowanie głośniej niż tutaj na wsi.
Mhm.
Na początku bardzo mi przeszkadzał ten szum uliczny, jakieś odgłosy za oknem, ale po pewnym czasie się już do tego przyzwyczaiłem po prostu.
Ale lubisz wracać na wieś?
Zdecydowanie jestem tutaj właściwie co tydzień. Też bardzo mi pomaga to, że mniej więcej po drodze mam jeździectwo.
Mhm.
Muszę wyjechać z miasta, żeby trafić do swojej stajni.
O tym za chwilę porozmawiamy też. A y, mam jeszcze pytanie, czy y, to, że y, pochodzisz z małej wsi, ułatwia czy utrudnia?
To zależy, bo na pewno jestem przygotowany na jakieś tam różne sytuacje, które tutaj też się zdarzały.
Mhm.
Eee, No ale jest to też taki przeskok, bo tutaj funkcjonował tak naprawdę jeden autobus i wszędzie dało się dojść pieszo, a nawet teraz po tych dwóch latach czasem się motam i nie wiem, do którego autobusu mam wsiąść.
Mhm. Mhm. Jasne, jasne.
Nie wiem, jak dotrzeć w jakieś miejsce na przykład.
Y, I teraz y, przejdziemy do tych koni, bo wiem, że jesteś też wolontariuszem. Y, rozmawialiśmy wcześniej, tak? Na hipoterapii.
Mhm.
Możesz o tym coś więcej powiedzieć? Skąd ta w ogóle chęć pomagania? Bo przecież, Sebastian, jesteś też wolontariuszem WOŚP-u co roku i te słynne liczenie pieniędzy na koniec z twoją mamą to już przechodzi po prostu do legend, ale to jest taki jeden z fajniejszych momentów w ogóle na WOŚP-ie, jak wy te y, y, groszaczki liczycie, liczycie i, i później podajecie tą sumę końcową.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu moment taki, wiesz, ja tego nigdy nie zapomnę. Ale wracamy do tych koni y, i tego pomagania.
Myślę, że pomagać trzeba, bo dobro, które dajemy dla ludzi, kiedyś do nas po prostu wróci. Może gdy będziemy tego potrzebować, albo gdy akurat będzie jakaś gorsza chwila w naszym życiu.
Mhm. Y, I jak jeździsz do tej, tej stajni, to pracujesz właśnie z dzieciakami jakimiś? Jesteś tym, który te, te koniki tam prowadzi, czy, czy jakie są twoje zadania?
E, ostatnio, jak, jak byłem wolontariuszem, to właśnie e, prowadziłem konia.
Mhm. Aha.
E, chodziłem z nim po placu i z tym dzieckiem e, na jego plecach e, przez dobre trzy godziny.
Mhm. Mhm. <laughs>
E,
Nie jest to łatwe.
no, trzeba mieć e, trochę wytrzymałości w nogach.
I cierpliwości chyba też.
Tak. No, trzeba pamiętać, że konie to też zwierzęta i też y, mogą mieć jakiś gorszy dzień i trzeba być na tym przygotowany.
Mhm. No masz dużo empatii w sobie, tak, tak czuję i jestem pewna, że tak jest.
Y, tak, no i z tej empatii właśnie też wynika to pomaganie. Raz miałem też y, możliwość poprowadzenia takiej hipoterapii, y, ale od czasu, kiedy sam miałem y, takie zajęcia, to dużo czasu minęło i też y, bardziej poszedłem w kierunku jeździectwa sportowego i jakoś tak wyleciało z głowy w tym czasie.
Mhm. Mhm. Ale to dalej jesteś, y, jakby uprawiasz to jeździectwo?
E, tak, cały czas.
Wow, o to tego nie wiedziałam. Widzisz, bierzesz udział w zawodach, też skaczesz przez przeszkody?
E, w zawodach brałem udział e, tutaj na memoriale w Pieńkach.
Mhm, mhm.
E, Ale większość tego roku w sumie y, przejeździłem na płasko, żeby poprawić swój dosiad i lepiej sobie radzić na płasko, no i też między przeszkodami w parkurze.
No to ty jesteś, Sebastian, naprawdę bardzo zajętą osobą. Tak na koniec, bo też wspomniałam o twojej mamie i czuję, że musimy po prostu i bardzo bym chciała też, bo mama twoja to jest osoba, która tak no bardzo dba o, o twój rozwój, o rozwój twojej siostry, Oliwki, która jest przecież y, dziewczynką z zespołem Downa, ale y, mama no to jest po prostu ikona, no, wzór do naśladowania. To, to też tak jest trochę, tak, że ona no, faktycznie bardzo zabiega o to, żebyście mieli świetny rozwój.
Tak, bardzo nas wspiera w jakichś naszych pasjach, czy to finansowo, czy to gdy trzeba gdzieś nas dowieść.
No, jest taką no, wspaniałą osobą, pozdrawiamy serdecznie.
Tak.
Tak na koniec, Seba, marzenia.
E, Chcę nie schodzić ze sceny.
I stawiamy kropkę.
Tak.
Sebastian Bielenia, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.